Siemano, cześć widzowie, tym razem z miejscowości Kollenberg. Idziemy zwiedzać następne ruiny na bawarskiej ziemi, czyli jesteśmy w Niemczech. Idę jakąś polną drogą, na dole na parkingu zostawiłem auto. Mam nadzieję, że dojdę tutaj tym laskiem. Nie było tu jakiegoś specjalnego oznaczenia, że, że to tutaj, że to tędy, ale spotkałem jakąś parę, która schodziła z góry i podpowiedziała mi, że oni tam nie byli, byli na spacerze po lesie, ale powiedzieli mi, że to prawdopodobnie będzie tutaj, więc idę. O, jakie fajne drzewo wywrócone. Nieźle to wygląda. Co prawda mam tutaj ustawioną nawigację na pieszą wędrówkę, ale widzę, że idę jakby obok. No zobaczymy, gdzieś dojdę. Gdzieś na pewno dojdę. Odnośnie mojego ostatnio, odnośnie mojej ostatniej wyprawy, gdzie byliśmy w miejscowości Burg lub Berg, z tego co pamiętam, tam zapowiadałem, że filmy, które będę nagrywał, że będzie to kompilacja, kompilacja filmów. O, widzę, tutaj jest jakaś ścieżka, ale pięknie tu pachnie. Że będzie to kompilacja filmów z, z tych wypadów, które, które właśnie tutaj będę sobie czynił przez te parę najbliższych tygodni, które będę właśnie w Niemczech. Lecz doszedłem do wniosku po zmontowaniu już pierwszego filmu, że, że trwałoby to chyba zbyt długo, bo aż jakieś piętnaście minut trwał ten jeden odcinek, więc jeśli bym złożył wszystkie, a nie wiem czy ile ich będzie, załóżmy, że będzie ich na przykład pięć, no to byłoby to niezłe długie combo, więc naj, najprawdopodobniej zrobię to po prostu, podzielę na partie i z każdego jednego takiego wypadu oglądania tych pozostałości ze średniowiecznych zamków będę składał osobny materiał. Więc tak to się zapowiada, taki, taki mały update odnośnie do tego, co będę czynił. Teraz aktualnie idziemy cały czas do góry.
Jest coraz bardziej stromo, a to oznacza, że najprawdopodobniej zbliżam się do celu, ponieważ ten zamek tak właśnie był, jak i chyba większość takich zamków, twierdz usytuowana jednak na, na wzgórzach o bardzo trudnej dostępności. A to wszystko w celu, w celu obronnym, żeby nie można było podbić takiej, takiej właśnie fortecy, czy też zamku. Taki zamek właśnie stanowił fortecę nie do zdobycia zazwyczaj. O, tu już widzę, są jakieś pierwsze, pierwsze kamienne budowle. Zobaczcie sobie. Porośnięte mchem. Nieźle to wygląda. Więc myślę, że gdzieś jestem już blisko. Mam nadzieję, że żaden predator mnie tutaj nie zaatakuje. Tutaj mamy te ruiny. No, jest to widać spory obiekt. Może nawet nie takie ruiny, bo coś tych, z tych pozostałości tutaj jeszcze jest. Widzę, że jest tu jakaś brama wejściowa. Takie mamy wejście. Mały rycerz pilnuje. Coś skwaszoną minę ma. O, można jakiś datek wrzucić. Na dość bardzo, widzę, dużym terenie to było. W herbie jakąś hienę chyba mieli. Okej. Idziemy dalej. Wchodzimy przez taką dużą bramę wejściową. Tutaj nas wita taki dziedziniec. O proszę. Fajnie tutaj. Ale grube mury, nie? Chociaż na poprzednim, gdzie byliśmy, były jeszcze grubsze. Dobra, wchodzimy do góry.
Takie miejsca to świetna, świetna rzecz na weekendowe wypady. Widzę, tutaj jacyś ludzie są. Więc, więc tak, ktoś również miał taki pomysł, żeby wolną niedzielę spędzić sobie właśnie w otoczeniu, w otoczeniu ruin. Tak to wygląda. Bardzo ładna panorama tutaj. My sobie wejdziemy na ten mur basztowy. Co strasznie taki pogięty. Ale ogromne skały. Ale jakie piękne. Zobaczcie, tam jest dalsza część. Czyli tu są jakieś podziemia, bo tutaj jest ewidentnie jakiś dach. No, ciekawe. Ciekawe, czy miał ktoś pomysł, żeby chodzić tutaj z wykrywaczem metali. Mamy studnię. Mamy studnię, nie jest jakaś ona mocno głęboka. Chociaż parę metrów do dołu jest. Ciekawe, ile faktycznie ma ona metrów głębokości. Widzę, że jest to miejsce turystyczne, otwarte, bez, um, bez żadnego większego udziału tutaj, że tak powiem, ludzi z miasta, którzy trzymają na tym pieczę i e, na miejscu jakby jest jakieś, jest to uznawane jako obiekt, na którym można zarobić i na przykład jest to masowo odwiedzane i wtedy byłem już na takim zamku, no są masowo, jakby jest tutaj sprzedawane piwko, um, ale to nie jest jedna z takich, z takiego typu właśnie atrakcji. Być może dlatego, że tych pozostałości nie jest tutaj zbyt dużo, nie ma tutaj gdzie zrobić jakiegoś zadaszenia i tak dalej. Z tych ruin no, same mury pozostawały praktycznie.
Fajnie. Ciekawie to musiało wszystko tutaj wyglądać. Spróbuję dojść tutaj do tych podziemi, które, gdzie widziałem ten dach od góry. Może mi się uda. Tutaj mamy men. Woda widzę, widać mocno zamulona. O, i jest to miejsce, gdzie... Nie, to jednak nie. Nie to miejsce. Chociaż może to miejsce, ale zamurowane, kto wie. Są podziemia. Odpalam latarkę i wchodzimy. Muszę zainwestować w jakąś porządną latarkę. Tutaj kolejna studnia. Tutaj kolejna jakaś studnia, jakieś podziemia tam są, jeszcze niżej. Widzę, że są tam jakieś podziemia. Tu również mamy jakąś kolejną studnię. O! A nie jest głęboka. Halo? Halo? Ludzie są...
Hier unten rein,
Was? Was los?
wenn man hier unten reingeht,
Was man wahrscheinlich nicht soll.
die kann man, da kommt man dann, da kommt man da an den Löchern, die dann ein bisschen hier
Dann kommt man an den Löchern da oben, kommt man an den Brunnen, guckt man dann unten.
A.
unten drunter dann.
Das ist quasi die Etage drunter.
Okay. Aber ist zu.
Ja, also wir sind, wir sind auch schon mal durchgekrabbelt.
Also halb so.
Ja,
Okay. Du schon gesehen?
Ich nicht.
ja, ja wir sind.
Ah, okay.
Aber ey, ja.
Aber muss auch, ist Glas am Boden, so Glasscherben.
Ah, okay.
Muss man aufpassen,
Muss.
Und man weiß ja nicht, wenn was runterfällt, dann ist man
ja.
Okay.
halt.
Hm.
Ej, ich, ich gucke mal. Danke,
Ja, wir waren auch schon.
Wir, wir sind hier für Notfall, ne?
danke schön.
Ja.
Wir warten. Da oben hast du da schon mal reingeguckt?
Tutaj ci ludzie mi poradzili, żebym sobie wszedł, zobaczył jakieś podziemia, tak zwane lochy. Tylko żebym uważał, bo jest tutaj szkło na dole. Widać, że to przejście nie jest takie do końca legalne. Zostało tam wycięte. Wycięta dziura. A raczej wyrwany pręt. Dokąd to prowadzi.
jedenasty, dwunasty wiek. O, tutaj mamy, tam byłem, u góry, tutaj właśnie świeciłem światłem. I tak, można tutaj gdzieś wyjść. Faktycznie. Faktycznie. Spoko, w porządku tutaj to wygląda. Dobrze jest. Aha, czyli to nie są studnie. <laughs> To są po prostu takie świetliki chyba, najprawdopodobniej. Ciekawe, czy kiedyś to były lochy, czy co tu się odbywało. No nic, idziemy dalej. Co za mili ludzie, czekali aż wyjdę. O, a tutaj leży wyrwany pręt. Najprawdopodobniej właśnie z, z tych, z tej bramy. Okej, tak to wygląda. Stąd przyszliśmy. Pójdziemy teraz dalej. Na serio muszę zainwestować w latarkę. I tutaj mamy właśnie, właśnie te szyby, które, przez które się patrzyłem od dołu. Bardzo duży obiekt. Dobra, tutaj nigdzie nie dojdziemy. Tak to wygląda z tej perspektywy. Jest nieźle. Ale król miał piękne widoki. Lasy i rzeka. Rzeka Men, rzecz jasna. Tutaj taka dziura. Ciekawe, czy to służyło jako toaleta. Hmm? Kto wie, kto wie. Może właśnie jestem, może właśnie jestem w łazience króla. Za chwilę odpalam drona i spróbuję wlecieć przez to okno. Takie fajne miejsca. O, a tutaj była wieża.
Spójrzcie na, na te okna, jakiego one są, jakiego one są kształtu. To nie jest prostokąt, to jest rąb. Najzwyczajniej w świecie to jest rąb. Ale ciekawie. Ciekawe spostrzeżenie mieli na robienie, na robienie kopniętych okien, czyli w kształcie rąbów. Dobra, schodzimy na dół. Tam widzę, są jeszcze jakieś kolejne podziemia. O, widzę, jest miejsce na jakieś ognisko. Poza tą dwójką ludzi, tą rodziną z dzieckiem, nikogo tutaj poza mną nie ma. Przejdźmy jeszcze jedno miejsce. No mega to kiedyś musiało wyglądać, mega. Tam widzę też jest jakieś zejście. I tam również są jakieś podziemia. Widzę tam jakąś ławkę. Wow! Trzeba uważać. Idziemy to obczaić. Ale powiem wam, że jest tutaj względnie czysto. W zasadzie jest tu czysto. Tu jest takie przejście. Jest ono bardzo zarośnięte. Czy myślę, że donikąd tutaj tędy nie dojdę? Ale zobaczymy. Właśnie zacząłem mówić. Ciekawy jestem, czy przykładowo znaleźli tutaj, nie wiem, może jakieś ukryte skarby. O, tutaj jest to tak zarośnięte, że ja tutaj prawdopodobnie donikąd nie dojdę. Nie, bo tam już jest koniec, tam jest skarpa. Dobra, nie ma co tam iść. Czy na przykład jakieś miecze, albo coś takiego. Jakieś takie właśnie średniowieczne znaleziska archeologiczne. Czy ktoś tutaj czegoś poszukiwał? Ciekawe. Zamków tutaj jak, jak dosłownie pszczół w ulu. Powiem wam, że No ciekawy jestem. Sprawdzę i podam wam liczbę, jaka, jaka jest liczba zamków właśnie tutaj na terenie Bawarii. Zobaczymy sobie, czy, czy, czy jest to policzone. Myślę, że na pewno jest to policzone. O, tutaj kolejne, kolejny taki prześwit. Prześwit z dołu, więc zapewne jest tutaj też jakieś wejście. Widać, że coś tu było organizowane. Są tutaj takie jakieś alabary. O, z tej perspektywy to dużo lepiej widać, jak to okno, jak to okno wygląda. To nie jest prostokąt, to jest dosłownie romb. Tutaj mamy kolejną wieżyczkę. Tutaj mamy tą wieżę, której brakuje schodów. Nieźle. Angie plus Prince. osiemnasty zero piąty piętnasty. Liebe. Kochają się. Tutaj mamy wystające reszty kamiennych schodów. Można tam kiedyś było wejść do góry i mieć piękny widok. No cóż, osiemset lat zrobiło swoje, albo i więcej. A tutaj mamy już skarpę, że tutaj donikąd już nie dojdziemy. Zobaczymy, co jeszcze tutaj mają. O, tutaj kolejna wieża, również bez schodów. Tak to wygląda. Wieżyczka. Ładny kamień, taki czerwony, jak cegła. Tu mamy zejścia. Zobaczcie, jak mega to jest porośnięte tutaj zielenią. Bu-, bujną, barwną zielenią. Myślę, że już cały obiekt mamy. Mamy już sobie. Przeszliśmy go. Jestem w jakimś kolejnym pomieszczeniu. W kolejnym pomieszczeniu. Zobaczę, co tu widać przez to okno.
Aha. A, to tam gdzie byliśmy. Tam jest ta ławka i tam jest to wejście. I tam jest skarpa. Okej. Dobrze. Fajnie. Warto było tutaj przyjść, pooglądać te stare ruiny. Widzę, kolejni ludzie przybywają. Hello.
Hallo.
Okej, ja już opuszczam to miejsce. Moje wrażenia są bardzo miłe. Zobaczcie, jakie bloki skalne. Moje wrażenia są bardzo miłe. Fajnie się tutaj chodziło, zwiedzało te pozostałości. Na dzisiaj już kończymy. Widzimy się pewnie za tydzień na innym zamku. Pamiętajcie, że lot z góry, obiekt nakręcony z góry znajdziecie w sekcji short. Także bardzo Was zachęcam. Zobaczcie, na jakim to jest wszystko stromym, stromym wzgórzu. Żeby tutaj się dostać, trzeba było cały, cały czas iść pod górę, cały czas iść pod górę. Naprawdę był to teren trudny, trudny do zdobycia. Powalone drzewa. Ostatecznie się z wami żegnam. Dzięki, że tutaj ze mną byliście. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu, jeśli jeszcze tego nie robisz. I do następnego. Cześć.